Nie umiecie szczepić roślin? Zaraz pokażę Wam, jak staniecie się w parę sekund ekspertami. Wystarczy, że kupicie sobie taki sekator do szczepienia. Wkładacie pęd, tą szparę między pomarańczowym a czarnym. No i ucinacie. Ucinacie. O, ucięliśmy sobie żelaz szlachetny i mamy, patrzcie, jak puzzle. Ja to tak uciąłem do kamery jedną ręką, ale mogłem to przyłożyć inaczej. No i po prostu sobie stawiamy, stawiamy w miejsce, gdzie chcemy zaszczepić. Takie puzzle. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo nie chcę wyostrzyć. O, teraz wyostrzyło. Wkładacie to jak w puzzle. W zestawie z takim sekatorem macie taśmę. Wystarczy obwiązać i już macie zaszczepione. Jedynie co, to trzeba wybrać odpowiedniej grubości pędy, tak żeby mniej więcej do siebie pasowały. Mamy też różne ostrza do tego sekatora, więc można wybrać grubość, ale polecam osobiście najprostszy sposób na, na szczepienie roślin. Polecam taki sekator. Na Allegro można go kupić, aczkolwiek różnych firm teoretycznie, ale jak się przyjrzycie, to są to te same firmy. To ta sama firma produkuje, tylko ludzie później naklejają inne nalepki, że z innej firmy, także raczej to jest wszystko to samo. Taki lifehack dla Was. Nie musicie, nie musicie uczyć się szczepić. Nie istnieje ryzyko ucięcia się. Nie trzeba kombinować, żeby to ładnie pasowało. To tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, uprościłem Wam życie. Cześć!